Biblia, Pismo Święte, Słowo Boże uczy nas wyraźnie, że kto jest raz zbawiony, jest na zawsze zbawiony. Aby być zbawionym, trzeba wykonywać dzieło Boże. Jakim jest dzieło Boże? Pan Jezus był zapytany przez faryzeuszy, jak mogą wykonywać dzieła Boże, a Pan Jezus powiedział im, to jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał. Aby być zbawionym, należy być tym, który wykonuje wolę Ojca. A co jest wolą Ojca? Wolą Ojca jest wierzyć w tego, którego On posłał. Więc aby być zbawionym, należy uwierzyć w Pana Jezusa Chrystusa, a wtedy jest się raz na zawsze zbawionym. Kto jest raz w Chrystusie, jest na zawsze w Chrystusie. Kto jest raz zbawiony, jest na zawsze zbawiony. Mamy wieczne bezpieczeństwo wierzącego, więc jeśli ktoś raz, tak jak Abraham uwierzył Bogu, tak jeśli ktoś raz uwierzy Bogu, jest na zawsze przed Bogiem usprawiedliwiony. Zatem uwierz Panu Jezusowi Chrystusowi, przestań ufać sobie, przestań wierzyć sobie, przestań wierzyć w siebie. Uwierz w Jezusa Chrystusa, uwierz Jezusowi Chrystusowi, zaufaj Jezusowi Chrystusowi, a raz na zawsze będziesz zbawiony. Nie będziesz miał już żadnej świadomości grzechów, gdy raz zostaniesz oczyszczony przez krew Pana Jezusa Chrystusa, którą On przelał na krzyżu Golgoty, gdyż na Pana Jezusa Chrystusa zostały włożone wszystkie grzechy wszystkich ludzi. On został oddalony od Boga, gdyż wiemy, że w 3 godzinach ciemności, gdy Pan Jezus stał się grzechem za nas, to powiedział do Boga: Boże mój, Boże mój, dlaczegoś mnie pozostawił? Bo właśnie wtedy Pan Jezus cały sąd za moje grzechy poniósł w tamtym czasie, nie tylko za moje, ale i za grzechy całego świata. Więc wyraźnie widzimy tutaj, że jest powiedziane w Słowie Bożym, że kto uwierzy w Pana Jezusa, jest raz na zawsze zbawiony i nie ma możliwości, żeby stracił zbawienie. Niestety są różnego rodzaju religijni rewolucjoniści, nie zgadzający się ze Słowem Bożym, pragnący swoje własne nauki ustanowić. Są to często ludzie, którzy zarabiają na religii i straszą ludzi, którzy są ich słuchaczami, którzy dali się omamić i wciągnąć pod ich wpływ. I są tak bezczelni, że ten swój buddyzm pomalowany na chrześcijańsko, albo hinduizm pomalowany na chrześcijańsko, albo mahometanizm pomalowany na chrześcijańsko sprzedają jako chrześcijaństwo, bo w tych systemach faktycznie jest kler, I oni ten kler próbują wcisnąć do chrześcijaństwa. I mało tego, nawet są tak bezczelni, że zamiast pokazać wprost, że korzystają z Koranu, Wed czy innych buddyjskich jakichś pism, to oni bezczelnie używają Biblii do tego, żeby fałszywe swoje nauczanie wcisnąć, tak manipulując Biblią, żeby wyglądało, że używają właściwego źródła, ale to jest kłamstwo. Jednym z takich kłamstw, jakim się posługują, jest kłamstwo oparte na czterech fragmentach. Księga Wyjścia 32-33, Psalm 69-28, Objawienie 3,5 oraz Objawienie 22-19. Co mówią te fragmenty Słowa Bożego? 32-33. I rzekł Pan do Mojżesza, tego, kto zgrzeszył przeciwko mnie, wymażę z księgi mojej. Psalm 69, Psalm 69, werset 28. Przydaj winy do winy ich, niech nie dostąpią sprawiedliwości Twojej. Niech będą wymazani z księgi życia, a ze sprawiedliwymi niech nie będą zapisani. Objawienie, 3 rozdział, werset 5. Objawienie, 3 rozdział, werset 5 mówi: kto zwycięży, ten będzie obleczony w szaty białe i nie wymażę imienia jego z ksiąg żywota i wyznam imię jego przed obliczem Ojca mego i przed aniołami jego. Oraz Objawienie 22:19. Objawienie 22:19. Jeśli kto ujmie ze słów księgi proroctwa tego, ujmie też Bóg z udziału jego z księgi życia i z miasta świętego i z tego, co napisane w tej księdze. Jednoznacznie widzimy. Ktokolwiek zgrzeszył przeciwko mnie, tego wymażę z mojej księgi. Niech będą wymazani z księgi żyjących. Nie wymażę imienia jego z księgi życia. Bóg usunie jego dział z księgi życia. Wersety te dotyczą możliwości wymazania z księgi życia, a tym samym, jak twierdzą ci zwodziciele, utraty zbawienia. Ludzie, którzy zaprzeczają wiecznemu bezpieczeństwu wierzącego, kładą nacisk i pytają, jak Bóg może grozić wymazaniem ludzi ze swojej księgi, jeśli to nie może się wydarzyć. Ale to jest słomiany argument.
Pismo Święte nie mówi, że człowiek nie może zostać wymazany. Niektórzy mający dobre intencje obrońcy wiecznego bezpieczeństwa mogliby tego nauczać, ale Pismo Święte tego nie mówi. Uroczystym faktem jest to, że człowiek może zostać wymazany z Księgi Życia. Księga Życia jest używana w Biblii w znaczeniu figuratywnym, ilustracyjnym, przenośnym. Nie oznacza to, że Bóg ma dosłowną, literalną książkę w niebie. Nie. Nie znaczy to, że On zapisuje w księdze imię każdego prawdziwego wierzącego i że ma taki długopis marki Bic i że ma kartkę taką zszytą przez interligatora albo zwój. Nie. Bóg zapisuje w księdze imię każdego prawdziwego wierzącego, ale ludzie mogą również wpisać w księdze swoje własne imiona, składając wyznanie życia. Tak, i to każdy niemowlak ochrzczony jest wpisany w taką księgę życia jako wyznawca chrześcijaństwa. Każdy żartowniś, który nie wierząc daje się ochrzcić, jest wpisany w taką księgę życia. I jeżeli teraz ktoś mówi, że ma wiarę, nie znaczy, że tą wiarę ma. Ale jak mówi, że ma wiarę, to jest wpisany w księgę życia. Jeśli ktoś mówi, że jest sługą Chrystusowym albo nazywa Jezusa Panem, jest wpisany w księgę życia. Ale jeśli nie jest wierzący, idzie na wieczne potępienie, jest niezbawiony, będzie wymazany z takiej księgi. Więc tutaj jest to jak najbardziej wyraźnie pokazane. Więc Bóg zapisuje w księdze imię każdego prawdziwego wierzącego, ale oprócz tego w tym spisie są również zapisane, dopisane imiona ludzi, którzy są tylko pustymi wyznawcami, niewierzącymi w istocie rzeczy, czyli są praktykujący, ale niewierzący. Mogą wpisać w księdze swoje własne imiona, składając wyznanie życia. I teraz, jeżeli to wyznanie życia nie jest prawdziwe, Bóg wymaże je w dniu sądu. John Nelson Darby powiedział kiedyś: wierzę, że Księga Życia jest ostateczna i żadne diabły nie mogą wymazać z niej imienia prawdziwego wierzącego. Tam, gdzie jest mowa o wymazaniu, jest to jak rejestr głosów. Udowodniono, że pewne imię tam nie ma prawa być i wtedy jest wymazane. Imię każdego wyznawcy jest w Księdze Życia, ale jeśli Bóg je zapisał, nigdy nie zostanie wymazane. Zwykły wyznawca sam zapisuje swoje imię, ale nie ma prawa tam być, ten jego zapis, chyba że Bóg zapisał jego imię jako prawdziwie wierzącego i wtedy nie zostanie ono wymazane, jeśli zapisał je Bóg, ale jeśli zapisał je sobie człowiek, to zostanie ono wymazane, jeśli nie jest potwierdzone prawdziwą wiarą, czyli wpisem Bożym. Przypuszczam, że Księga Życia z rozdziału 20 jest po wymazaniu imion, ponieważ werset 15 brzmi: każdy, kto nie został znaleziony zapisany w Księdze Życia, został wrzucony do jeziora ognistego. Dlatego te wersety, które mówią o wymazaniu ludzi z Księgi Życia, odnoszą się do zwykłych wyznawców, a nie do prawdziwych wierzących. Obecność jeśli w wersecie sugeruje, że jest nim związany warunek, jest to powiązane z warunkiem, jest z nim związany warunek. A jeśli osoba nie spełnia tego warunku, może stracić to, co zostało mu obiecane w tym wersecie. To znaczy, nie będzie miała zbawienia. Jak stwierdziłem już wcześniej, jasne stwierdzenia Pisma Świętego dotyczące bezpieczeństwa wierzącego są tak jasne, że nie można zbawienia odebrać i tych wersetów nie można odebrać w żaden inny sposób niż ten, w jaki zostały one zapisane. A ponieważ Słowo Boże nie zaprzecza samemu sobie, te fragmenty zawierające słowo jeśli muszą oznaczać coś innego, muszą oznaczać to coś jeśli. Jeśli to z pewnością proste słowo, ale musimy je zrozumieć, do kogo pisarz mówi, kiedy tego słowa jeśli używa. Jak wspomniałem wcześniej, często pisarz bierze pod uwagę, aby rozważyć możliwość bycia w tym mieszanym tłumie. Mieszana grupa chrześcijan, w której są i wierzący, i niewierzący. Nawróceni chrześcijanie, wymieszani też mogą być z Żydami. Tłumy prawdziwych wierzących i zwykłych wyznawców, czyli tych, którzy są praktykujący, ale niewierzący, i są tacy, którzy są wierzący, naprawdę wierzący. I jeżeli wśród Słuchaczy apostoł ma taką mieszankę. Użycie słowa jeśli w tym kontekście jest przeznaczone do sumienia tych, którzy nie są zbawieni, aby mogli zbadać swoje serca, gdzie naprawdę stali przed Bogiem. Zbawienia utracić się nie da, ale da się stracić swoją pozycję w chrześcijaństwie wypracowaną na podstawie swoich własnych uczynków, a nie na podstawie tego, że się uwierzyło w Jezusa Chrystusa. Bo jest wiele osób takich, którzy nawet kupują zaświadczenia od księdza albo w inny sposób. Jak czytałem niedawno forum, kobieta pisała na jednym takim forum, które przypadkowo gdzieś tam trafiłem. Co zrobić? Chcę być chrzestną na chrzcie u mojego przyjaciela, ale nie chodziłam do komunii, spowiedzi, nie miałam bierzmowania czy czegoś tam jeszcze. I drugi mądry doradził, idź do tej parafii, tam jest taki ksiądz Luzak, on jak mu przyniesiesz 500 złotych, to ci wystawi zaświadczenie i będziesz mogła. Czyli jakieś tam są reguły kościelne, które da się obejść, jeśli się odpowiednio posypie złotem. Więc to nie jest, możesz być przez takiego księdza wpisanym w księgach parafialnych, takich księgach życia. To nic nie daje, jeśli Bóg cię nie zna. Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony raz na zawsze. Możesz być przez pastora wyznaczonym do śpiewania w chórze kościelnym. Możesz być żoną pastora, mężem duchowej niewiasty. Możesz naprawdę mieć wysoką pozycję w chrześcijańskim świecie, być na przykład liderem uwielbienia lub innego jakiegoś takiego tworu, które w chrześcijaństwie się pojawiają. Nie ma to żadnego znaczenia. Możesz być na wszystkich zgromadzeniach od ostatnich 70 lat, ale jeśli nie wierzysz, możesz to wszystko mieć po prostu, ale jeśli nie wierzysz w Pana Jezusa, jesteś zgubiony, idziesz do piekła. Więc to jest kluczowa rzecz. Użycie jeśli w tym kontekście było przeznaczone dla sumienia tych, którzy nie są zbawieni, bo nie uwierzyli w Pana Jezusa, aby mogli zbadać swoje serca, gdzie naprawdę stali przed Bogiem i uwierzyć w Pana Jezusa, gdy ich sumienie zostanie tutaj zrewidowane, poruszone. Rozważ, co tutaj jest powiedziane. Załóżmy, że przemawiasz do słuchaczy, w skład których wchodzą zarówno wierzący, jak i niewierzący.
Czyli praktykujący niewierzący i praktycznie niewierzący i wierzący, wymieszani w tym tłumie. Pragnąc szerzyć Ewangelię, powiedziałbyś swoim słuchaczom, że muszą zaufać Panu Jezusowi Chrystusowi, jeśli chodzi o ich zbawienie. Jak przyjęliby to wierzący w tłumie? Czy chodziło ci o oni muszą być zbawieni? Nie. Zrozumieliby, że odnosisz się do zagubionych, którzy stoją pośród nich. Tak samo jest w Piśmie Świętym. Kiedy autor danego listu używa słowa jeśli, jest to ono przeznaczone dla zwykłego wyznawcy, który jest wyznawcą praktykującym niewierzącym, czyli praktycznie niewierzącym. Wśród słuchaczy, odbiorców listu takich było pełno. Co więcej, musimy zrozumieć, że słowo jeśli jest używane w Piśmie Świętym na kilka sposobów, a co najmniej na dwa sposoby. Nie mówię, że istnieją dwa różne słowa używane w oryginalnym języku na określenie słowa jeśli, bo nie o to chodzi. Ale że słowo to jest używane na dwa lub więcej sposobów. Istnieje słowo jeśli argumentu oraz słowo jeśli warunku. Jeżeli albo jeśli argumentu opiera się na jakimś już ustalonym fakcie w dyskusji czy wcześniejszym wywodzie, biorąc to za pewnik. Można by powiedzieć, że po polsku lepsze byłoby słowo skoro. Skoro, jeśli albo skoro. Opiera się na nim argumentacja wtedy. John Nelson Darby podał tego przykład, mówiąc: jeśli jesteś Anglikiem, nie będziesz chciał hańbić twojego kraju. Podobnie możemy powiedzieć, jeśli naprawdę jesteś chrześcijaninem, będziesz chciał postępować jak naprawdę chrześcijanin. W tym sensie słowo to jest używane nie po to, aby kwestionować, czy coś jest nie tak, czy nie, ale aby zbudować argumentację na tym fakcie. Kiedy w Piśmie Świętym użyte jest w ten sposób słowo jeśli albo skoro, można je zastąpić słowem właśnie skoro i trafnie oddawałoby to myśl, na przykład: jeżeli więc powstaliście z Chrystusem, tego co w górze szukajcie. Tak mówi nam Kolosan, 3 rozdział, pierwszy werset, Filipian 2:1, Efezjan 4,21 i tak dalej. Można to przecież tak samo rozumieć, gdy będzie tam słowo skoro więc powstaliście wraz z Chrystusem, tego, co w górze szukajcie. Skoro. Z drugiej strony jest to jeśli albo jeżeli warunku. Jest używane w Piśmie Świętym jako takie. Jeśli człowiek zostanie przyłapany na jakimś błędzie, wy, którzy jesteście duchowi, poprawiajcie takiego w duchu łagodności. Galacjan 6 rozdział, 1 werset. Oznacza to, że może, ale nie musi zostać wyprzedzony jakiś człowiek z działaniem braci w wyniku takiego błędu. Taki człowiek może być napomniany. To właśnie jest użycie słowa jeśli jako warunku w związku z tym tematem wiecznego bezpieczeństwa. I to niepokoiło wielu ludzi i doprowadziło do wielu nieporozumień. Kluczem do rozwiązania tej trudności jest świadomość, że pisarz Pisma Świętego przemawia do zmieszanego, zróżnicowanego tłumu, do zróżnicowanej publiczności i że słowo jeśli w tym kontekście odnosi się szczególnie do tych, którzy byli wśród nich zaledwie wyznawcami, czyli byli praktykujący, ale niewierzący, czyli byli praktycznie niewierzący. I takich miejsc ze Słowa Bożego jest wiele więcej. I takim przykładem jest na przykład list do Hebrajczyków, 6 rozdział, 4 do 6 wersetu, którym chciałbym się zająć następnym razem. Więc uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. Tak mówi Słowo Boże. Zbawienie jest nieutracalne. Kto jest raz w Chrystusie, jest na zawsze w Chrystusie. Nie można stracić zbawienia, gdyż kto uwierzył Jezusowi Chrystusowi, a przestał wierzyć sobie, jest raz na zawsze zbawiony. Jeśli uwierzysz w Pana Jezusa Chrystusa, będziesz raz na zawsze zbawiony, nie będziesz miał żadnej świadomości grzechu, gdy raz zostaniesz oczyszczony, gdyż zbawienie jest nieutracalne. Kto jest raz w Chrystusie, jest na zawsze w Chrystusie. Dlatego uwierz Panu Jezusowi Chrystusowi, a Pan Jezus Chrystus przez wiarę oczyści twoje serce. Będziesz wtedy raz na zawsze zbawiony. Twoje grzeszne serce, ciągnące cię do piekła, zostanie oczyszczone przez wiarę. Będzie ono przykładem tego, że możesz wzywać imienia Pana z czystego serca, a nie tylko wargami z brudnym sercem. Więc przestań szukać u siebie usprawiedliwienia. Zacznij szukać usprawiedliwienia w Chrystusie. Kto jest raz w Chrystusie, jest na zawsze w Chrystusie.
To jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego Bóg posłał, czyli wierzyć w Pana Jezusa Chrystusa. A więc uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, będziesz raz na zawsze zbawiony.